Dzień dobry, panie trenerze. No to na początek standardowe pytanie, jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole? Czy wszystkich ma pan do dyspozycji?
The health situation in the squad and do you have all the players at your disposal?
Still same situation in the team as before the game against Stal.
Sytuacja w zespole wygląda wciąż tak samo jak przed meczem ze Stalą.
What I can say is that Marcel is very close to get into team training.
Ale mogę powiedzieć, że Marcel już jest bardzo blisko powrotu do treningów z drużyną.
What I can say also that Lončar is far away for getting in.
Mogę również powiedzieć, że Lončar jest daleko od tego, by trenować z drużyną.
We don't know exactly how long time he needs. We will know more after tomorrow.
Nie wiemy dokładnie, ile czasu mu potrzeba, będziemy wiedzieli więcej po dniu jutrzejszym.
And this is very sad because we can summarize not so a very tough year for Lončar with a lot of injuries and sickness during his time in Pogoń. So we really hope that he can come back stronger in the future.
I to jest bardzo trudne, bardzo przykre, ponieważ Lončar miał bardzo trudny rok w Pogoni, mnóstwo urazów, mnóstwo kontuzji, mnóstwo chorób, więc mamy nadzieję, że będzie w stanie wrócić.
Chciałem dopytać o Lončara, co to jest za kontuzja?
Ask you about Lončar in more detail. What kind of injury does he have?
As I said, we know more tomorrow. I can't in detail describe this. He has problem with his knee, and after tomorrow we know more. But we also know that this will keep him away from the team at least this round.
Nie jestem w stanie powiedzieć, podać jakichś większych szczegółów. Ma problem z kolanem, będziemy wiedzieli więcej jutro. Natomiast wiemy, że to spowoduje, że będzie poza składem co najmniej do końca tej rundy.
Okej, Krzysztof powiedział, że przed meczem pucharowym z Górnikiem jeszcze nie spotkamy, więc wiemy o tym, że jest obowiązek zawodnika ze statusem młodzieżowca w tym spotkaniu.
An have a young
Czy już podjął pan decyzję, który z młodych zawodników wyjdzie w podstawowej jedenastce, czy jeszcze się pan waha?
of the young players will be in the starting 11, or are you still hesitating?
No, I haven't. What we can know is that the young players that the academy has delivered to first team is most likely in the same position. So we have a lot of offensive players for this. So this is the options we have, but it's too early to say who.
Nie podjąłem jeszcze tej decyzji, ale mogę powiedzieć, że ci zawodnicy, którzy przeszli z akademii do pierwszej drużyny, są w zasadzie w tej samej sytuacji. Mamy dużo ofensywnych zawodników, więc pomiędzy nimi możemy wybierać, ale zbyt wcześnie jest, aby powiedzieć, kto zagra.
I forgot to say we also have goalkeeper.
Ale zapomniałem powiedzieć, że mamy również bramkarza.
Panie trenerze, czy może pan w kilku słowach powiedzieć, na czym się pan skupił w pierwszym dniu po meczu ze Stalą Mielec, z zespołem, w pracy z zespołem?
Coach, could you tell us about what after the game against,
Jak wyglądał ten dzień w klubie, dla pana, dla zespołu?
what was the day like for you and for the team in the club?
It was not a fun day.
To nie był wesoły dzień.
Very tough. So when these things happen, it's football, it can happen. But in the end, to go to statistic, I know you like it. We have had 50 finishing during two games, and we got 1 point against Raków and Stal. So it's tough to just sit with 1 point after these two games.
Bardzo ciężko jest po takich meczach. Takie rzeczy się zdarzają w futbolu, ale kiedy popatrzymy na statystyki, to mieliśmy już takie sytuacje, na przykład po meczu z Rakowem, kiedy no, ciężko jest stracić te punkty po takich meczach.
But my responsibility is to make sure that we are prepared for the upcoming game. And for this to happen, I think it's important, first of all, to let the emotions do the work for a couple of days, then leave this aside, look at the facts. This is how it looked like. This is what we need to keep on going, doing, and this is what we need to sharp up. So this was actually how we did this.
Ale moim zadaniem jest przygotowanie się do nadchodzących meczów, zadbanie o to, aby emocje odegrały swoją rolę w pierwszych dniach, a potem skupienie się na tym, żebyśmy byli ostrzejsi, skuteczniejsi w kolejnym meczu. To jest moje zadanie.
To się zapytam, a jak pan nakręcał zespół przed tym wyjazdem do Zabrza? Ja wiem, że to już coraz mniej okazji do treningów, no bo ta zima taka paskudna już jest. No ale jak pan, czy miał pan nowy pomysł, czy jednak wróciliście do jakichś starych schematów, które po wcześniejszych porażkach były już?
Any new idea? Did you come back to the old patterns of playing after previous lost game?
To motivate the team after this kind of defeat that we had last time, it's no problem, I can tell you this. It's not even needed.
Mogę powiedzieć, że nie jest żadnym problemem motywacja czy nakręcenie zespołu po tego rodzaju porażce, jaką ponieśliśmy. W zasadzie to nie jest w ogóle potrzebne.
And about this, I have read some of you how you wrote after the game against Stal, and this is your work to do, and you want us to change our style, you want us to do something different because this was not good enough.
I czytałem to, co niektórzy z was napisali po meczu ze Stalą. Chcecie, żebyśmy zmienili swój styl gry, ponieważ to, co pokazaliśmy, nie było wystarczająco dobre.
And some of you want us to go down and work in low block 5-3-2 and wait for the opponent's mistakes.
Niektórzy z was chcieliby, abyśmy zeszli niżej, grali w niskim bloku w formacji 5-3-2 i czekali na błędy przeciwnika.
I'm quite sure that this is not the right way to go.
Ale jestem przekonany, że to nie jest właściwa droga.
We need to accept that a part of football is losing, even when you're better than the opponent.
Musimy zaakceptować to, że częścią futbolu jest przegrywanie nawet wtedy, kiedy jesteśmy lepsi niż przeciwnicy.
For me as a coach, the work is different. I need to look at the facts, how we look like, if there is something we need to change, and there comes moments where we need to change things in our team. This is not the moment.
I moim zadaniem jako trenera jest patrzenie na fakty, patrzenie na to, co powinniśmy zmienić i są momenty, kiedy powinniśmy coś zmienić, ale moim zdaniem to nie jest ten moment.
The moment now is to trust the team, trust the players, make sure we keep on going, because this is, if we change now, then we don't know what to do. We had looked, the performance has been absolutely top during first half against Raków, during first half against Stal, and we can do better in both second halves, but it has been good enough to win both games.
I uważam, że to jest moment na to, żeby zaufać składowi, zaufać zespołowi, zaufać poszczególnym zawodnikom. Nasza gra w pierwszych połowach meczu z Rakowem i meczu ze Stalą była absolutnie topowa i myślę, że możemy zagrać dużo lepiej w drugich połowach kolejnych meczów.
We are very disappointed about the results, but we will keep on going. We will keep on doing what we do, because this is what we believe in. This is what we think our supporters want to see. They want us to win also, yes, but this is how we will win in the future.
Jesteśmy oczywiście bardzo rozczarowani tymi porażkami, ale nie zmienimy naszego stylu gry, będziemy robić to, co robimy, ponieważ uważamy, że również kibice oczekują od nas takiej gry, która przyniesie zwycięstwa w przyszłości.
Dziękuję. Poproszę kolejne pytanie.
Panie trenerze, trzy elementy, które panu od razu przychodzą do głowy, gdy pomyśli pan, że zbliża się mecz z Górnikiem Zabrze.
Think about
Bez względu na to, czy gramy u siebie, czy na wyjeździe.
regardless of whether we play home or away. Three things.
Some kind of revenge,
Pewnego rodzaju odwet,
both for last time we was there,
zarówno za ostatnią naszą wizytę w Zabrzu,
but also after the game against Stal.
ale również za ostatni mecz ze Stalą.
This is the first one, and I can say that we go into two games that is quite, it's not so normal that you go in to play against the same opponent in this kind of short while, so this is special.
To jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest to, że myślę o tych nadchodzących dwóch meczach i nie jest to czymś częstym, że gra się w dwóch kolejnych meczach w tak krótkim odstępie czasu z tym samym przeciwnikiem, więc to jest coś wyjątkowego.
And in this case, I think it's very important to play the first game and close it, and then you start thinking about second game.
I w tej sytuacji uważam, że najważniejsze jest to, aby skupić się i myśleć o pierwszym meczu, rozstrzygnąć ten mecz, a dopiero potem skupić się na kolejnym.
And we also can somehow predict that the how should I say, the circumstances around the game on Saturday will be a little bit winter, let's say.
Możemy również się spodziewać, że okoliczności tego nadchodzącego sobotniego meczu będą dość mocno zimowe.
And we need to be ready to go to Zabrze to win the game, not feel the weather.
I musimy skupić się na tym, aby być gotowi i wygrać ten mecz niezależnie od pogody.
So this is maybe the three I can say.
Być może to są te trzy rzeczy, które mogę wymienić.
Panie trenerze, czy po porażce ze Stalą w rozmowie z zespołem pan dał jasno do zrozumienia, że innego wyjścia jak komplet punktów w tych trzech ostatnich meczach ligowych plus awans w pucharze, no Pogoń już nie ma.
Have you made it than to all the remaining three?
Zdarzyła się wpadka ze Stalą i tego marginesu, błędu po prostu już nie ma.
We had a defeat against Stal, but we have no margin of error left.
I agree with this. I must say that this is probably something we suffer also from the past, where we have these four defeats in a row. I think this is something that comes up when we get this kind of defeat.
Zgadzam się z tym i myślę, że przeżyliśmy coś takiego już w przeszłości, kiedy mieliśmy 4 porażki z rzędu. To jest coś, co się pojawia po tego rodzaju porażce.
But for sure, we want to end this round in a good way to make sure we have the best possibility position to start next round.
Ale zgadzam się również, że musimy zakończyć tę rundę na jak najlepszej pozycji, abyśmy mieli jak najlepszą pozycję wyjściową do rundy wiosennej.
And we need to keep on Working as we have done and believe that we can win all four of these games.
I musimy kontynuować pracować tak, jak pracowaliśmy do tej pory i musimy wierzyć w to, że będziemy w stanie wygrać wszystkie te nadchodzące mecze.
Dziękuję. Poproszę kolejne pytanie.
Panie trenerze, na początek to drażliwe pytanie o Mistrzostwo Polski.
Question about
No i tutaj ciągle o tym mistrzostwie marzymy, pan już doskonale o tym wie.
Polish champions.
Jak pan skomentuje to, że mamy teraz 10 punktów straty do lidera?
How would you comment that we have 10 points?
I co pan by powiedział kibicom, którzy ze smutkiem patrzą w tabelę i sobie myślą, że tak jak w zeszłym sezonie Raków Częstochowa wykorzystał słabość Legii i Lecha, tak teraz wygląda na to, że tę słabość Legii i Lecha, dwóch głównych faworytów, wykorzysta Śląsk, a nie my.
Supporters who are that it seems that this year it will be Śląsk using those weaknesses of Legia and Lech and not us.
Let's say that Śląsk is in a very good momentum, has been in a very good momentum for a long time.
Powiedzmy tak, Śląsk idzie z bardzo dużym impetem już od długiego czasu.
And probably some people didn't take them so seriously before, but I think everyone do this now.
I myślę, że wielu ludzi nie traktowało ich poważnie w przeszłości, ale myślę, że wszyscy ich teraz traktują poważnie.
If it comes to ourselves, again, I want to repeat that the problem that we have in for the position in the league of points in the league is more from the past, from this beginning of the year.
Jeśli chodzi o naszą sytuację w tabeli, to powtórzę, że to, na której jesteśmy pozycji, jest bardziej kwestią związaną z przeszłością, z początkiem sezonu.
If we can keep on doing what we have done, for example, last 7-8 games, I think we will still be fighting in the top.
Jeżeli będziemy kontynuować to, co robiliśmy w ostatnich, powiedzmy, 7-8 meczach, to uważam, że wciąż będziemy się liczyć w walce o szczyt.
But for sure, there will not be room for many disappointments more this year and next year.
Ale oczywiście nie będzie zbyt wiele miejsca na rozczarowania czy porażki zarówno do końca tego roku, jak i w przyszłym roku.
Panie trenerze, dwa mecze przed nami oczywiście z tym samym przeciwnikiem.
Two upcoming games with the same opponent.
Gdybym zapytał pana, które z tych spotkań jest dla pana, dla zespołu, dla klubu ważniejsze, to pewnie otrzymałbym odpowiedź, że ten najbliższy mecz jest ważniejszy.
Which these games is more important for you, for the team? You would probably say that the upcoming game is the most important.
Ale chciałem zapytać, czy w ogóle jest jakaś różnica dla pana między tymi spotkaniami, poza tym oczywiście, że jeden jest o 3 punkty w Ekstraklasie, a drugi o spełnienie innych marzeń szczecińskich kibiców, czyli zdobycie Pucharu Polski.
But I would like to ask you whether there is any difference for you between those two games. The fact that one is for 3 points in the Ekstraklasa and the second one is about fulfilling other dreams of the club and the supporters regarding the Polish Cup.
It's very tough to answer because we, as I said before, we can't afford to if we was Śląsk and have 10 points up in Ekstraklasa, I would absolutely say the cup game is more important.
Bardzo trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ no nie możemy sobie pozwolić. Gdybyśmy byli Śląskiem, gdybyśmy mieli 10 punktów przewagi w Ekstraklasie, to bym powiedział, że ważniejszy jest mecz pucharowy.
But this is not the case, so we can't afford to lose points now in Ekstraklasa.
Ale tak nie jest i nie możemy pozwolić sobie w tej chwili na stratę punktów w Ekstraklasie.
And we must do everything to make sure that we have leave our hearts on Tuesday here to have done everything to go through the round, the cup round.
Ale również musimy włożyć całe nasze serca w ten wtorkowy mecz, aby przejść do kolejnej rundy pucharu.
And I really hope, because you asked last time about the supporters, they are great, and I really hope they come to support us in this cup game also. I know it's in a normal weekday, but we need the support from the supporters in this kind of games where it's live or die.
Ale muszę powiedzieć, ponieważ wcześniej również padło z pana strony pytanie dotyczące kibiców. Jestem bardzo wdzięczny kibicom za doping i chciałem powiedzieć, że bardzo ich potrzebujemy. Potrzebujemy ich dopingu w meczu pucharowym. Wiem, że to jest dzień w środku tygodnia, ale potrzebujemy tego dopingu ze strony kibiców w takich meczach, gdzie wynik jest kwestią życia lub śmierci.
Ja jeszcze zapytam o ten puchar, bo najpierw to tak może nawet nie wypada za bardzo, ale tak powiem, że bardzo mi się podobało, jaki pan trener wystawił skład na mecz z Podbeskidziem.
Let me ask you, maybe I should. I very much liked the squad
W poprzednich latach często było tak, że trenerzy wystawiali jakby na przykład rezerwowego bramkarza, co mnie troszeczkę irytowało w kontekście tego celu, którego nigdy nie osiągnęliśmy, czyli zdobycia Pucharu Polski.
past. Coaches used to goalkeeper, for example, which was a bit annoying
I teraz chciałbym zapytać, jeżeli właśnie chodzi o skład w tych dwóch spotkaniach, czy pan w jakiś sposób zastanawiał się może, że któryś z piłkarzy należałoby jednak przeznaczyć na mecz Pucharu Polski, jakoś zrównoważyć te siły, czy jednak wszystkie siły dajemy na Górnik Zabrze w meczu ligowym, a potem po prostu kto będzie w najlepszej dyspozycji, kto będzie w najlepszym zdrowiu, wychodzi na Puchar Polski?
with regard to the squad, the starting two upcoming. Have you thought that maybe of the players or some of the players be devoted to the cup game to sort of balance the strength, or maybe focus on the Ekstraklasa game, and then who is in the best shape will be put on the pitch in the cup game?
Good question.
To jest dobre pytanie.
I think, as I said before, the style game that everyone that has started the game has done good. Now we lost. It's opened up that coaches is more ready to change the lineup.
Tak jak powiedziałem, w meczu ze Stalą ci wszyscy, którzy byli na boisku w wyjściowej jedenastce, spisali się dobrze, ale przegraliśmy ten mecz i to otwiera trenerowi możliwości do pewnych zmian w składzie.
I haven't think about the rotation to make sure that we are ready for let's say Tuesday's game. I have learned during experience that you need to think about the first game.
Nie myślałem o tej rotacji tak, żebyśmy byli gotowi na mecz wtorkowy, ponieważ wiem z doświadczenia, że musimy skupić się na tym pierwszym nadchodzącym meczu.
If I start think too much about the cup game and plan something, the plan is very... It's not so often that the plan is 100% when it comes to second game. That's why I stay with the first game in Ekstraklasa. We know that we need to change one player for cup game, and this is it.
Jeżeli będziemy się za bardzo skupiać na tym drugim wtorkowym meczu, jeżeli coś zaplanujemy, to bardzo rzadko się zdarza, żeby plany dawało się zrealizować w 100%, dlatego skupiam się na meczu ligowym. Wiemy, że będziemy musieli zmienić przynajmniej jednego zawodnika i to jest tyle, co mogę powiedzieć.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze pytania? Artur? Nie masz pytań? Dobrze. Mateusz, proszę bardzo, przepraszam.
Dzień dobry panowie, to ja bym chciał zapytać o styl gry Pogoni, bo pan trener powiedział, że dalej będziemy grać swoje, grać wysoko. Oczywiście mnie się taki styl podoba, ale mam pewną wątpliwość, no bo to w końcu są dwa spotkania z tym samym przeciwnikiem. Czy jednak nie warto byłoby pomyśleć o jakiejś niespodziance taktycznej na te drugie spotkanie?
Some tactical surprise for the second game.
Actually, it can be. I can tell you a story from the past where I had the same experience. We was playing against one team in the Swedish league.
Może tak być. Opowiem historię z moich wcześniejszych doświadczeń, kiedy graliśmy dwa mecze z tym samym przeciwnikiem w lidze szwedzkiej.
We was against them on Sunday. We lost 1-0, I think.
Graliśmy z nimi w niedzielę i przegraliśmy chyba 1-0.
And the first day after, we should be against them at the same ground in cup final.
Natomiast kolejnego dnia mieliśmy grać z nimi w tym samym miejscu w finale Pucharu.
And of course I thought like we can't do the same thing because when we will lose, you can't do the same thing and expect some other result.
I oczywiście pomyślałem, że nie możemy zrobić tego samego, tej samej rzeczy, ponieważ w takim przypadku przegramy. Nie można robić tego samego i spodziewać się innych wyników.
So I changed our style to the cup final.
Więc zmieniłem nasz styl na ten finał pucharu.
What do you think happened?
I jak myślicie, co się stało?
Lose? For sure.
Oczywiście przegraliśmy.
So I think I have learned this lesson.
Więc wyciągnąłem wnioski z tej lekcji.
That doesn't mean that we can do small things because this is so special to be against the same opponent.
To nie oznacza, że nie możemy pewnych drobnych rzeczy zmienić, ponieważ jest to rzeczywiście wyjątkowa sytuacja grać z tym samym przeciwnikiem.
But I don't think that Górnik's strength and weakness that they have on Friday evening 8:30 should be different on Tuesday. Football doesn't work like this. They have the same strength, the same weakness. We have the same strength, the same weakness, but we need to be prepared to do small adjustment during these two games, yes.
Nie sądzę, żeby mocne i słabe punkty Górnika były inne we wtorek niż w piątkowy wieczór, więc tak w futbolu po prostu nie jest. Oni będą mieli te same mocne i słabe punkty, my będziemy mieli te same mocne i słabe punkty, ale możemy wprowadzić pewne drobne korekty, które przesądzą o wyniku meczu.
So I can say again, it's a little bit tricky, let's say. We are used to it somehow because of the European games where you are against the same team with 7 days in between. So we are quite up and running on this, but still there opens some possibility when you have this kind of short time between opponents.
Więc jest to rzeczywiście trudna kwestia, ale jest to dość problematyczne, ale jesteśmy w pewnym sensie do tego przyzwyczajeni przez nasze doświadczenia w grze w europejskich pucharach, gdzie gra się z tym samym przeciwnikiem w odstępie 7 dni. Więc jest to coś, z czym mamy doświadczenie i możemy wprowadzić pewne drobne zmiany.
To jeszcze drugie pytanie. Wiadomo, przynajmniej w teorii łatwiej się gra na własnym stadionie, ale patrząc na to, jak dużo Pogoń traci bramek właśnie tutaj w Szczecinie, a w drugą stronę w lidze tych bramek na wyjeździe straciliśmy tylko 3, to koniec końców, gdzie wolałby pan rozegrać mecz pucharowy, a gdzie ligowy, gdyby musiał pan odpowiedzieć?
Easier to play how many goals concede in home games, in away games we only goals. So where would you prefer to play cup game and the Ekstraklasa If you were to choose.
Yeah, absolutely here, because of we get the best support I ever experienced, so absolutely here.
Zdecydowanie, absolutnie wolałbym zagrać tutaj, ponieważ mamy tutaj najlepszy doping, jakiego kiedykolwiek doświadczyłem.
And I want as many as possible to come and support us, and I know it's more easy here.
I chciałbym, żeby przyszło nas dopingować jak najwięcej kibiców i oczywiście to jest łatwiejsze tutaj.
So I think we have been very solid in defense if we go back a time, but of course the eyes is on Stal, where we had like an accident in our work, let's say.
I muszę powiedzieć, że jesteśmy mocni w obronie, jeśli spojrzymy wstecz, natomiast no, wszystkie oczy są skierowane na mecz ze Stalą, który mogę nazwać wypadkiem przy pracy.
But I don't see this as a alarming thing. I see it as we need to get the full everything together this time. We need to be more sharp in attacking, not in attacking. The final shoot in the goal needs to be more sharp.
I musimy teraz być bardziej skuteczni w atakowaniu, a nie tyle w atakowaniu. Musimy być skuteczni w wykańczaniu akcji i w strzelaniu bramek.
And we need to be much better in our moments where we need to win the ball back. We need to have better balance in the team. We need to be tougher in duels.
Musimy być mocniejsi w momentach, w których musimy odzyskać piłkę, musimy mieć większy balans w drużynie i musimy być ostrzejsi w pojedynkach sam na sam.
This is the part that we will focus more on, and we can't have this kind of disappointments again because of these things, these three things. Win the ball back, have better balance, and be tougher in duels. This is the three things that we need to be absolutely 100% in coming games.
Więc w nadchodzących meczach musimy te właśnie trzy rzeczy, czyli balans w drużynie, odzyskiwanie piłki i skuteczność, to są te trzy rzeczy, które muszą być na 100-procentowym poziomie w nadchodzących trzech meczach.
Okay.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Jeszcze Maciej, proszę bardzo. To ja ci podam mikrofon bliżej.
Trenerze, tak wypowiadał się pan przed chwilą, gdyby był pan uprzejmy na moje kolejne teraz pytanie odpowiedzieć tylko tak albo nie. Ja bardzo cenię sobie, jak pan tak szeroko mówi. Natomiast chciałbym odpowiedzieć tak albo nie. Czy ma pan już pewność co do wyjściowej jedenastki na mecz ligowy z Górnikiem Zabrze?
You speak, but I yes or no answer. Do you already have the starting 11 for the Górnik game in the Ekstraklasa?
Nie.
Bo powiedział pan, że w meczu z Górnikiem Pucharowym będziemy musieli kogoś zmienić, więc zakładam, że młodzieżowca w podstawowej jedenastce na mecz z Górnikiem nie będzie.
So it appears that there will be no young player in the Ekstraklasa game against Górnik.
Mówię o lidze.
I didn't say this. I say I don't have the lineup clear for me.
Tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że skład jeszcze nie jest ustalony.
Okej, to drugie pytanie jeszcze sobie pozwolę.
Second question.
Chciałem zapytać o piłkarza, którego widzimy ostatnio bardzo mało. Chciałem spytać o Kacpra Smolińskiego,
About the player that we do not see much recently, almost
bo dochodzą takie informacje, że Kacper jest niezadowolony z tego, że taka jest jego sytuacja i chciałby odejść z zespołu.
hearing some information that he is unhappy with his situation.
Sorry, very good question. Because I just touched Marcel and Lončar. Smolinski is he has problem also. He was not ready for Stal game. He's not ready for this game.
To jest bardzo dobre pytanie. Wcześniej mówiłem o Marcelu i o Lonczarze. Kacper Smoliński nie jest gotowy, ma kontuzję i nie był gotowy na mecz ze Stalą i nie jest gotowy, by zagrać w nadchodzącym meczu.
And the same with Stasiu. So I missed these two. Sorry for this.
I to samo dotyczy Stasia.
Okej, a mógłby się trener odnieść do tego, co powiedziałem a propos tego, że no niezadowolony jest trochę z tego i chciałby odejść z zespołu.
Zapomniałem o tych dwóch zawodnikach. Unhappy with his situation and he would like to leave the team?
This question is for Kacper Smolinski.
To jest pytanie do Kacpra Smolińskiego.
Okej, dziękuję.
Okay.